Siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o nadchodzącym evencie w Standoff dwa, o realnej dacie przywrócenia mikrofonu w grze, a także największym turnieju w Polsce i wiele, wiele więcej. Zostawcie łapkę w górę, aby wracać do tego filmu i suba, żeby nadchodzące filmy ze świata Standoff was nie ominęły, a my zaczynamy. Nowa aktualizacja letnia. W niej najprawdopodobniej zobaczymy nowe ruletki, jak to miało miejsce w Halloween, a także w okresie zimowym. Patrząc na to, że Beholder na swoim kanale na Telegramie dodał takie oto wiadomości, co oznaczają kręcenie czymś i wygrywanie, to wiele osób mówiło, że będzie to całkowicie jakby nowy tryb ruletki, ale ja uważam, że to będzie, moi drodzy, stary, dobry sposób, tryb właśnie na kręcenie ruletką i oczywiście i bez jakichś większych nowych funkcji, ponieważ będzie to krótkotrwały event, moim zdaniem będzie trwał około dwadzieścia osiem dni, no to uważam, moi drodzy, że taka ruletka na pewno fajnie się przyjmie. A i jeszcze przy okazji, jeśli nie widzicie tego, co teraz pokazuję, to zapewne, moi drodzy, podsyłam wszystkie zdjęcia w przypiętym komentarzu, więc zobaczcie tam, żeby oczywiście wiedzieć, o czym mówię. Skrzynka w Standoff dwa. Jak wiecie, przy takich mniejszych eventach twórcy mogą dodać nową skrzynkę, pomimo tego, że mamy już jedną, w cudzysłowie, nową skrzynkę, to i tak uważam, że nowa kolekcja by się przydała, aby była większa, moi drodzy, różnorodność w Standoffie i oczywiście, żeby, no, no wiecie, w dłoniach coś się fajnie tam mieniło. Choć jest to mały event, ale za to dużo wolnego czasu i właśnie dlatego twórcy mogą wypuścić, wypuścić aktualizację, w której będzie właśnie nowa skrzynka i wykorzystać to. Dlatego, moi drodzy, już w lato najprawdopodobniej nowy event się pojawi. Cały czas pozostaje przecież sprawa otwarta w sprawie sezonu ósmego i tutaj, moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że który ten sezon ósmy będzie naprawdę fantastyczny, wielki i czeka na was naprawdę wiele, dużo nowych, ciekawych rzeczy, jak i możliwe, że zmiany na różnych mapach. A ty co myślisz o dodaniu nowej kolekcji? Napisz w komentarzu. Powrót największego turnieju w Polsce o dziesięć tysięcy golda dla graczy. Tak jest, słuchajcie, to nie jest sen, a realia. Happy Cup, sezon czwarty lato, wystartuje już szóstego lipca na kanale HabiLive, a zapisy do otwartych kwalifikacji będą dostępne już, moi drodzy, siódmego czerwca. Moi kochani, przez ostatnie trzy sezony w turniejach Happy Cup wzięło udział ponad tysiąc graczy, co tworzy go tak naprawdę największym turniejem w naszym kraju. Od dawna, moi drodzy, wiemy, że rozgrywkami rządzą gracze, którzy oczywiście chcą być najlepsi w kraju, tym samym pokazać, moi drodzy, swoje umiejętności na dużym wydarzeniu, które będzie oglądać masa ludzi. Tylko, moi drodzy, na ostatnim finale w piku oglądało turniej, ten finał ponad trzysta czterdzieści do trzystu pięćdziesięciu osób, żeby zobaczyć, kto będzie mistrzem kraju. Lecz teraz turniej będzie o coś znacznie większego. Widzowie, którzy będą czynnie oglądać do zgarnięcia na każdym meczu, będą mieć promokody, dzięki którym ich ekwipunek znacznie zyska na wartości. A gracze, którzy się dostaną do turnieju, powalczą o dziesięć tysięcy golda, a także bilet do Mistrzostw Polski, które odbędą się już w sierpniu, a tam pula nagród się znacząco zwiększy. Jeśli macie chęć zagrać w kwalifikacjach i sprawdzić się, a może nawet i zagrać w głównym turnieju, zbierajcie ekipę i zapisujcie się już siódmego czerwca. Obojętnie jaką masz rangę, czy masz brąza, silvera, legendę czy golda. Tutaj liczą się umiejętności i drużyna. Czekamy na Was już siódmego czerwca. Do zobaczenia na serwerze. Tak jak mówiłem wcześniej, moi kochany, zmiany na mapach. Słuchajcie, zmiany na Breeze. Event letni kojarzy nam się oczywiście z morzem, palmami, ciepłym, mocnym, grzejącym słonkiem, które opala naszą piękną buźkę. Właśnie dlatego bardzo prawdopodobne jest to, że event letni będzie odbywał się właśnie na mapie Breeze, gdzie także pojawił się nowy tryb, który zapewne zobaczycie w przyszłości. Jak wiecie, Bryza pojawiała się spory czas temu i od tamtej pory jakoś specjalnie nie była zmieniana. Lato w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest idealną porą na zmiany na tej mapie. Spytacie zapewne Habi, dlaczego niby Bryza miałaby być zmieniana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dlaczego akurat teraz, dlaczego nie kiedy indziej, dlaczego w ogóle na Bryzie ma być nowy event, przecież ta mapa jest w ogóle niegrywalna, ja na niej nie lubię grać, ona jest za duża, na niej mi spadają F P S-y i tak dalej, i tak dalej. No i właśnie, a chociażby, moi kochani, dlatego, że Bryza została dodana w lato dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc czyżby twórcy po dwóch latach chcieli zmienić mapę i nadać jej całkowicie nowy kolor? Jest to akurat bardzo ciekawa opcja, nad którą, moi drodzy, ostatnio rozmyślam bardzo, bardzo długi czas i uważam, że Bryza jest idealnym no, przedmiotem, mapą, żeby właśnie wprowadzić ją w tym roku jako mapę w głównym evencie letnim i żeby gracze jeszcze bardziej polubili tą mapę. A co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, ponieważ wasze zdanie jest naprawdę bardzo ciekawe. Powrót czatu głosowego do Standoff dwa. Dokładnie pięć miesięcy temu twórcy postanowili niestety usunąć czat głosowy z gry. Pewnie się zastanawiacie, hmm, dlaczego? A także kiedy może wrócić voice chat do oczywiście Standoff dwa. Śpieszę wam z odpowiedzią. Czat głosowy niewątpliwie był jedną z najlepszych opcji w Standoff dwa. Mogliśmy dzięki niej poznawać nowych ludzi w Standoffie, a także komunikacja nawet na niższych rangach była naprawdę fantastycznym zjawiskiem. Już sobie pewnie przypominacie ten moment, gdy włączacie czat, mówicie info, a wasz teammate, którego nie znacie, odpowiada po polsku dzięki za info. No tak, tak było. Ale pomimo tych fantastycznych chwil było wiele takich, które sprawiało, że mikrofon w grze stał się nie tyle co słaby, ale nie do zniesienia. Pewnie przypominacie sobie, jak to wyglądało. Mówicie info, wyłączacie mikrofon, a kolega z teamu nadal was słyszy.
Takich błędów, jak i innych była naprawdę wielka, wielka masa, dlatego twórcy postanowili usunąć go całkowicie. Dodatkowo była to technologia od stron trzecich, co sprawiało, że w przypadkowych jakichkolwiek usterkach, jak te, co wymieniłem wyżej, nie mogli nic ku temu zaradzić, więc postanowili definitywnie usunąć czat głosowy na bazie własnych eksperymentów, zrobić swój, który będą mogli od razu naprawić. Czat głosowy możliwe, że wróci do gry jeszcze w tym roku, więc wyczekujcie, a ja, moi drodzy, mogę wam powiedzieć, że czat głosowy teraz będzie w naprawdę bardzo fajnej, ulepszonej formie i oczywiście też czat głosowy będzie naprawdę o wiele lepszy niż ten, który był, ponieważ jak wiecie, znacie i nie, niejednokrotnie korzystaliście z tego czatu, to tam było, tak jak wcześniej mówiłem, masa błędów, które sprawiały, że czat po prostu stał się słabą opcją, więc większość ludzi korzystało z Discorda lub z innych aplikacji, przez które się porozumiewali, ale teraz naprawdę czat głosowy będzie taką opcją, dzięki której naprawdę będziecie mieli radość i fan z gry i przy okazji mam nadzieję, że F P S-y nie będą spadały. Czy wy wyczekujecie powrotu czatu głosowego do gierki? Dajcie znać w komentarzach i napiszcie, co o tym sądzicie, a także czy korzystaliście kiedykolwiek z czatu głosowego w Standoff dwa. Ja wam za ten odcinek bardzo mocno dziękuję, a także dziękuję, że dotrwaliście do końca i oczywiście wysłuchaliście wszystkich nadchodzących newsów, jeśli chodzi o Standoffa. Mam nadzieję, że do wszystkiego się odnieśliście i mam nadzieję, że no, w przyszłości Standoff dwa będzie oczywiście o wiele lepszą opcją, a nadchodzący turniej Happy Cup, sezon lato dla Was będzie niesamowitym, niezapomnianym wydarzeniem, dzięki któremu dostaniecie się oczywiście na Mistrzostwa Polski, które będą już w sierpniu. O, tak jak mówiłem, na pewno zdecydowanie większą pulę nagród niż to na przykład jest aktualnie na Happy Cupie. Trzymajcie kciuki, oglądajcie, kibicujcie, subskrybujcie, żeby oczywiście nie przegapić żadnych treści. Ja wam jeszcze raz bardzo mocno dziękuję. Trzymajcie się i hejka.